Hej!
Hej, dzisiaj witamy się z wami znów z naszej kuchni. I co?
Spontanicznie w sumie wymyśliłyśmy wczoraj tak naprawdę, e, co dzisiaj dla Was przygotujemy.
Tak. No.
To będzie taki eksperyment tak naprawdę.
Tak, więc zobaczcie z nami, czy nam w ogóle wyjdzie.
No.
Chcemy zrobić takie portugalskie... I właśnie w tym jest problem, bo niektórzy mówią pasteis, niektórzy mówią pasteis i nata.
Pasteis de nata?
Jakby wiecie, o co chodzi.
Pasz... Mi się wydaje, ja już kilka razy słyszałam pasteis de nata i wydaje mi się, że to jest forma poprawna, chociaż e, nie wiem, jak ktoś wie, to można napisać w komentarzu.
Tak, możecie nas poprawić, jeśli no...
Ogólnie to są takie babeczki budyniowe, cynamonowo-waniliowe i one, ja się zakochałam w ogóle w tamten weekend w nim e, dopiero.
Budyniowe. W Deju próbowałaś pierwszy raz, no.
Tak jak próbowałam w Deju i o, matko.
No ja już jadłam je na Maderze i ja kocham je od tamtego czasu, więc, więc co, chcemy odtworzyć, więc zobaczymy, co nam wyjdzie, bo to po prostu będzie lekka improwizacja.
No. Tak. Jeśli chodzi o ciasto, te babeczki są robione na cieście francuskim albo półfrancuskim, coś takiego.
Tak, no nie będę... No... My nie będziemy robić ciasta francuskiego, ale...
No oczywiście, że nie. Chcemy właśnie iść na taką trochę łatwiznę i spróbować odtworzyć je z ciastem takim listkującym, które się używa do takich rogalików żydowskich i one tak, i rogalach, coś takiego.
Tak. To jest tra... takie tradycyjne rugala? Rugala? No.
E, tutaj tylko ze sprawą wszystko się dzieje serka Philadelphia śmietankowego, tak?
Typu Philadelphia.
E, no, więc po prostu wystarczy zmieszać i później będziemy piec.
To jest jakby kruche ciasto z, po prostu z tym serkiem śmietankowym i...
Zobaczymy. Przez co się tak listkuje.
No więc...
Może myślimy, że to będzie pasowało i że to będzie coś podobnego.
Tak, a będzie łatwiej niż zrobić ciasto francuskie, a też nie chcemy kup kupnego, znaczy wiecie, możecie sobie kupić jak chcecie gotowe, ale my chcieliśmy zrobić tak od podstaw, tak.
No. No. Ciasto francuskie takie, wiecie, sklepy. No. I przetestujemy. Dobra, no to co pewnie zaczynamy.
Więc jeśli chcecie zobaczyć, czy wyszło nam, to zostańcie do końca.
Dobra, no to zaczynamy od ciasta chyba, bo ono będzie w lodówce chwilę.
Tak, ono jeszcze w lodówce chwilę, no.
Użyjemy do tego blendera, a najlepiej w ogóle, wiecie, miksera jakiegoś planetarnego, jak macie. E, no i czasem właśnie robimy też sobie w tym po prostu i wychodzi też fajnie, więc najpierw może mąkę tutaj zmieszamy z solą, cukrem. Ja myślałam dać, żeby dać ogólnie z dwieście gramów mąki. Po prostu naoglądałyśmy się w ogóle tych przepisów w internecie z, z tymi rogalikami, nie?
W internecie i w ogóle, więc będziemy po prostu... Tak.
Ja już pamiętam te przepisy, ale tak wiecie, niektórzy też robili w ogóle z serkiem homogenizowanym, na przykład waniliowym, też ciekawe.
Tak, widziałam było. Też ciekawe, i wanilii od razu trochę dodajesz. Filadelfii nie znalazłyśmy, ale to wiecie, twój smak, Filadelfia, inne to takie łaciate pewnie.
Dobra. Dobra, oj. Dobra, na razie damy dwieście gramów, zobaczymy jak będzie za jakieś rzadkie. Gramów, dwieście gramów. Nie, też się zastanawiam, ile cukru tak naprawdę będziemy dawać do tego ciasta, bo...
No wydaje mi się, że zrobimy one, bo same te właśnie babeczki, one nie są nigdy tak ultra słodkie właśnie. I mi się wydaje, że do ciasta samego też nie będziemy dodawać dużo.
No właśnie.
Samo ciasto francuskie Też nigdy nie jest, wiecie, nie jest takie słodkie.
Nie jest słodkie. Dobra, soli tak ja bym dała. Jedną trzecią czy połowę?
No, coś takiego. No może być jedna trzecia.
Tak, jedna trzecia soli. Łyżeczki soli. Łyżkę cukru.
No, ja bym dała z łyżkę cukru i myślę, że to starczy, bo to ma być tylko, wiecie, no budyń będzie nam robił.
I to sobie wymieszamy teraz.
I po prostu to wymieszamy do...
Myślę, że starczy. I teraz tylko leci do tego tak naprawdę masło i Philadelphia.
No.
I damy tak naprawdę chyba jedno to, jedno to.
Jedną pewnie. No. Czyli też tak jak było, ile dwieście mąki było?
Tak.
To było dwieście mąki, jest dwieście gram masła yy, i jedno opakowanie tego serka to mamy sto trzydzieści pięć gram.
Masło wydaje mi się, że powinno być ogólnie schłodzone. Yy, przez to, że i tak jeździłam po pięciu sklepach szukać formy e, do babeczek właśnie.
Tak jak na kruche. Tak, bo mówiłyśmy, że to na spontanie było przecież.
E, to ono się trochę już zrobiło miększe, ale to nieważne.
I tak na chwilę później wleci do lodówki, a ono ogólnie przez to, że ma tą, ten serek śmietankowy, to ono nie będzie i tak takie jak kruche, będzie trochę bardziej elastyczne.
Zostawię to do smarowania babeczek. W sensie...
Tak. I żeby ten serek też jakby dobrze jakby on, on był w temperaturze pokojowej akurat.
Dobra, i to teraz już na ciasto będziemy wyrabiać trochę.
Ono jest takie bardziej kleiste, więc się nie wystraszcie, że nie jest jak, wiecie, kruche.
Kleiste. Dlatego to musi teraz po prostu iść do lodówki, żeby jakkolwiek dało wam się...
Ej, pachnie tą Filadelfią.
No, właśnie
<laughs> No nie? Pachnie Filadelfią. Jakby. No. Dlatego ono właśnie, tak jak Ala powiedziała, musi iść do lodówki, trzeba zebrać to wszystko, nie? To weź łyżkę.
no to na czas yy, robienia budyniu właśnie do środka.
Poleci do lodówki.
Skręcamy. No to to ja po prostu przyk- przykryjemy to folią.
Tak, też było. Albo, a nie, dobra, bo to ma, to ma tą dziurę. To tak, przykleimy folię.
Folią i do lodówy.
E, nie wiem na ile, no.
Lodówy czy zamrażarki?
Może do zamrażarki, bo nie będziemy tego trzymać aż tak e, krótko. W sensie, jeśli będziecie brać to do lodówki, to gdzieś na godzinę, myślę. E, ale my nie mamy aż tyle czasu, bo tak jak mówiłyśmy, trochę, trochę później robimy niż, niż miałyśmy. E, więc my zrobimy to, że poleci nam do, do zamrażarki na jakieś po prostu, no na tyle, co będziemy ten budyń robić. On jeszcze będzie mógł chwilę ostygnąć, więc myślę, że to pół godziny pewnie będzie. Więc jakaś godzina do lodówki lub tak z pół do zamrażarki, jakby, żeby to ciasto po prostu, wiecie, stężało całe. Okej, następnie zabieramy się za robienie tej masy budyniowej. I co?
Będzie potrzeba dużo żółtek, więc teraz czas na oddzielanie. Myślę sześciu.
Białek.
W ogóle tutaj to też kompletna e, improwizacja.
Bo tro...
Opieramy trochę przepis na takich e, naszych mam, kultowych mamy e, babeczkach waniliowych, tylko no, takich zamykanych, nie wiem czy wiecie o jak chodzi.
kultowych babeczek.
Ale postanowiliśmy, że zdecydowanie zwiększymy e, ilość żółtek, żeby było takie żółte No i takie wiecie.
I takie bardziej budyniowe, kremowe, bo to był taki zwarty budyń, tam u mamy w tych babeczkach zapiekany, a my chcemy, żeby to było takie bardziej, nie wiem, kto jadł pastel, pastel de nata, e, no to wie, pastel, nie wiem.
No. Dobra.
Robimy.
Oddzielamy.
I co? I białka do miski oddzielnej, a bierzemy się, żółtka nam są potrzebne.
A żółtka już do garnka będziemy mieszać.
Tak, tak. A białka to co? Jakaś beza? Potem będzie?
Albo omlet.
Albo omlet. Oczywiście zużyjemy te białka, nie martwcie się. A jeszcze do flanu to się daje całe.
Mm.
Przynajmniej jest, wiesz.
Dobra, sześć żółtek mamy i teraz <laughs> pożytkujemy się przepisem mamy na tamten budyń.
To były dwa żółtka, u nas sześć.
Na pewno, a, przede wszystkim, a to zaraz, może już jak się... Bo tutaj teraz cukier będzie leciał i trochę mąki i to będziemy najpierw lekko podgrzewali.
Mhm.
To myślę, że musi być ogólnie trochę słodsze, nie?
No. Ja w ogóle też widziałam, mama ma po prostu ten przepis taki na łatwiznę, bo ja dużo widziałam takich, że najpierw robią syrop cukrowy, oddzielnie żółtka, ale im, proś, im prościej, tym lepiej, prawda?
Sześć? A, to nie. Nie, to budyń. No.
Tam były dwie łyżki ym, cukru, to jest sześć, było dwa, były dwa żółtka, to jest sześć. No to jest tylko to jest słodkie.
Może z osiem, bo to będzie dużo tego.
No to może być osiem.
Dobra, i już patrz, dwie łyżki mąki pszennej i tyle też damy.
Osiem łyżek.
Trochę jak beszamel się robi.
A, jakby szamel tylko no.
To się tak robi. Porównanie budyń do beszamelu.
Na mleku, jakby tutaj na żółtkach, dobra.
No. I przygotujemy też od razu mleko. To było półtora szklanki.
Czyli na litrach czy się?
Yy, trzysta sześćdziesiąt. <clears throat> Ale czy... Dobra, na razie te trzysta sześćdziesiąt odmierzymy. trzysta sześćdziesiąt mililitrów. My mamy mleko sojowe. Możecie...
Możecie jakie chcecie.
No właśnie. To jest zastanawiam, ile tego budyniu będzie, nie? Czy nie czterysta na przykład już dać?
Mhm. No to daj cztery.
A może być trochę jeszcze...
Te czterysta, no może być trochę bardziej płynne.
No, czterysta dwadzieścia.
czterysta dwadzieścia będzie, tak, dobra.
Bo w sumie o, ja też lubię, jak to jest takie lekko, wiecie.
Ja też lubię lekko, lekko płynne, to i tak będzie opatulone całe e, ciastem, więc jakby nie będzie wylatywało tak, jak będzie sobie stało, nie?
No. I to zaraz nam się przyda. A teraz e, utrzemy trochę żółtka, cukier i mąkę.
Żółtka. Mąkę.
I zaraz lekko sobie to podgrzejemy na półce.
No takie... Postarajcie się po prostu, żeby to było, no wszystko było po prostu wymieszane. Ładny kolor.
Dobra, teraz to dajemy na ogień, jak już mamy tak wymieszane, żeby cukier się roztopił lekko.
Będzie nam w ogóle też potrzebna jeszcze laska wanilii i laska cynamonu, ale to za moment, jak już, chyba jak już mleko damy, nie?
Tak, no? Jak już to się tak lekko ten...
No więc jeszcze, jeszcze chwila. Ogólnie musicie uważać, żeby to w miarę cały czas mieszać.
A, tylko no może ziarenka już można wyciągnąć w sumie teraz w tym momencie.
Tak. Tak, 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 no.
Nie lubię tak lecieć.
To trochę jak na tiramisu, tylko z mąką na razie po prostu się robi. Nie? Znaczy ja mówię o żółtkach. Tak jak my robimy. Wszyscy podgrzewają.
No tak.
Musimy też kiedyś zrobić tiramisu, bo my robimy najlepsze tiramisu.
No to prawda.
Oczywiście też bazowane na przepisie mamy. Mama jest genialną kucharką. A mówiłyśmy, że podgrzewamy to na małym ogniu? Tak? Na małym ogniu, ale to chyba...
To ma być bardzo waniliowe, bardzo cynamonowe, więc dajemy całą laskę. Te ziarenka wanilii nam też wrzucę, zaraz też laskę wrzucimy. Możesz spróbować, w ogóle słodkie jest, ale jeszcze teraz będzie bardziej korzenne.
Tutaj zobaczycie.
Więc możecie da dać raczej tak pomiędzy sześć a osiem ogólnie łyżek cukru, bo wyszło nam słodkie, ale myślę, że jeszcze jak przejdzie trochę ta korzenna nuta cynamonu, to będzie akurat. A zresztą tylko to jest słodkie.
Zobaczymy. Po prostu dajecie tyle, ile cukru uważacie.
sześć a osiem.
sześć, osiem, osiem, trochę mniej, sześć.
Lubicie słodkie, dajcie osiem. Trochę mniej sześć. No. E, więc masa, myślę, e, gotowa wygląda już tak. Ona teraz jeszcze będzie sobie gęstniała e, podczas studzenia i podczas pieczenia też jeszcze trochę idealnie. Jest taka, wiecie, macie taki opór.
Teraz będzie się sobie studziło, więc e, niestety, jeśli byłoby na dworze chłodniej, można by było na dwór, ale niestety nie jest.
No. Można taką folią przezroczystą to wyłożyć, żeby skorupa się nie...
Też tak myślę. Tak, tak. Oko jest, jak macie taką przezroczystą folię, której właśnie nie mogę znaleźć, ale mi się wydaje, że jak nie, to na dole było.
No, położyć to na
No, no, dobra, połóżmy. I po prostu przykryjcie, żeby ten to taki kożuch się nie zrobił, o to chodzi. Bo jeśli tak wyłożycie folią, to nie powinien się zrobić.
albo torebkami czystymi foliowymi. Co macie? No, dobra. I to tak, wiecie, przy, przylegle jakby po prostu do powierzchni budyniu. No, więc to odstawiamy teraz, żeby sobie trochę...
Wystygło, no a my, nie wiem ile minęło od tego, kiedy ciasto wstawiłyśmy. Więc myślę, że, no myślę, że jakieś pół godziny to musi sobie odczekać na razie, więc zobaczymy. Wracamy do Was potem.
No i co? Dobra, my musimy działać tak naprawdę szybko, więc już wyjęłyśmy nasze ciasto do lodówki. No i ono nie jest e, jeszcze takie tak naprawdę, jak powinno być.
I nie jest jeszcze takie twarde, bo my nie mamy czasu po prostu dzisiaj.
Tak, ale lecimy z... No właśnie, dobra, podsypałyśmy mąką sporo.
Po prostu serio, wy sobie dłużej przytrzymajcie, my trzymałyśmy chyba tylko...
Bierzemy formę do muffinek. To i będziemy mówić e, nóż. I wycinamy na razie na pół.
Mamy tutaj dwanaście tych, więc zobaczymy, czy będzie... Gdzie... To ma dwanaście.
No i jeszcze mamy jedną odłożyć.
A, no jeszcze jedno. No i sześć. Takie baby mamy.
Mi się wydaje.
Teoretycznie, teoretycznie na osiemnaście mogłoby być, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W sumie to by było właśnie tak, jakbyś po cztery, cztery, cztery.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście.
No dobra, to mamy, robimy kuleczkę.
Nie za dużo to będzie? No, robimy kuleczkę.
No, wy jak będziecie mieć lepiej stężałe, stężałe, to nie będziecie potrzebowali aż tyle mąki dodatkowo.
E, Smarujemy formę do muffinów, muffinek. E,
My zostawiłyśmy sobie po prostu po maśle, było prościej. Polecam wam tak robić, bo i się przy... lepiej niż rękami robi.
co, no i to po prostu wkładam do formy.
No.
No, idealnie.
Mogę to już wygląda. Będziecie tak wykładać po prostu jak takie mini tarty.
Jezu, jeszcze, wiecie, jest tak ciepło i to ciasto bardzo szybko się ociepla, a no najłatwiej pracować na takim bardzo zimnym tym cieście po prostu.
Tak. Dlatego powtarzamy po raz nie wiem który. Nie róbcie tak jak my, tylko schłodźcie dobrze ciasto. Niestety musimy za jakieś niedługo wyjść z domu na trochę, więc... No w sumie co z drugiej strony? To i tak ładnie będę z tamtej strony wyglądało. Bierzemy nasze gotowe, ułożone. Ładnie by wyglądało, jakby było ciasto po prostu twardsze, ale trudno. E, schładzamy na chwilę, na czas, nie wiem, nagrzania się piekarnika. E, no do lodówki na chwilę znów i, i, i...
No, do lodówki, do zamrażarki. Mamy już schłodzone te spody. Trochę też ostygnięty właśnie ten, ta masa budyniowa. Więc wypełniamy teraz po prostu już nasze babeczki. Ja i w ogóle ja chyba tak nie do końca teoretycznie, bo tej są jak...
Że może trochę napuchnąć, nie?
No, chociaż tej, wiesz.
No, ale pachnie ładnie, strasznie ten krem. Budyń. No tak, no tak. No to będą takie budyniki.
Rzekomo.
Uzupełnione babeczki bierzemy do piekarnika na...
Do pieca. My mamy dwieście pięćdziesiąt stopni, to jest u nas najwięcej i na tyle idzie. Myślę, że osiem, dziewięć minut, dziesięć, tak, coś takiego.
No nie patrzcie, jak będzie, wiesz, już takie ultra zarumienione, skarmelizowana góra, to, to znaczy, że wtedy wyjmujemy.
No, dajemy do pieca. Upieczone już e, pasteis de nata.
De nata.
No,
Portugalskie babeczki z budyniem. No i co? I czekamy, aż ostygną i wracamy do Was chyba już trochę później, gdyż musimy lecieć.
no i musimy lecieć już.
Tak więc one akurat sobie ostygną, a my będziemy je próbować, jak już wrócimy do domu, więc...
No, więc do zobaczenia. Mamy ostudzone, upieczone, ostudzone
Babeczki, pasteis de nata, pasteis de nata.
no, pastéis de nata. I don't know. No i będziemy próbować.
Więc
Wyszły ładnie, piekło się w końcu chyba piętnaście minut około, czternaście, coś takiego.
no, no tych u nas dwieście pięćdziesiąt stopni, bo tak po prostu piekarnik mógł najwięcej wziąć, więc
Dobra, zobaczymy, co z tego wyszło.
stygną. Mm. O, tak się prezentuje.
Trochę dużo ciasta wyszło. Nie wiem, czy wyszło.
Bo może u mnie jest trochę więcej ciasta, ale fajne.
Mhm. Mhm. Oczywiście zastanawiałyśmy też, jakby to zrobić, jakby nie podgrzewać jednak tych żółtek, tak? Tylko jakby na, na koniec je wmieszać i, i to byłoby bardziej takie płynne.
Znaczy, że po prostu podgrzać najpierw e, właśnie żółtka roztopić z tym cukrem i mąką i dolać jakby od razu to mleko i to już właśnie wlewać.
A, to ja widziałam, że później niektórzy robili, że dopiero żółtka na w ogóle na sam koniec. Tylko mąkę z mlekiem podgrzewali.
A, no to, a, chyba, że tak. Mąkę z mlekiem.
Mhm. A syrop cukrowy robili oddzielnie.
Że wiecie, że zapiekacie po prostu taki mega płynny ten budyń i on dopiero e, tam w piecu się gotuje, nie?
Mhm.
Więc może i to by była lepsza opcja. Może byłby jeszcze taki, wiecie, półpłynny trochę.
Mhm. Znaczy i tak jest mega dobry, tylko po prostu...
No, i jest maślane i w ogóle. Albo więcej też cynamonu może jednak bym wrzuciła.
A, no, no, no.
Może całą laskę, bo chyba chciałabym, żeby był trochę cynamonowy.
Bardziej cynamonowe. Albo po prostu można dosypać też cynamonu.
Mhm.
Wrzucimy wam wszystkie nasze sugestie do poprawy, lepsze, więc wszystkie te nasze sugestie jeszcze wam napiszemy. My pewnie sobie spróbujemy zrobić jeszcze raz, jak coś to wam damy update.
No.
No a co chciałam powiedzieć? Wyszło?
To ciasto, no jest jakby to wiecie, nie jest takie francuskie, tradycyjne.
Mhm.
Jakby ono jest takie półkruche, pół listkujące, wiecie.
Mhm.
Ale fajnie tutaj gra ogólnie.
Mhm. Mhm.
Tak na łatwiznę pójść.
Sprawdziło się.
No więc tak naprawdę zapraszamy Was albo do opisu filmu, albo może jeszcze coś tutaj wkleimy z naszymi jakimiś poprawkami co do e, tego przepisu.
Popraw... No tak, właśnie.
No i co? I pewnie widzimy się w następnym filmie.
Tak.
Nie wiem, czy u nas w domu, czy tu już gdzieś na mieście, próbując jakichś tam miejscówek.
Będzie na pewno ciekawie, więc y, jeśli tak, jeśli jesteście ciekawi, co tam dalej będziemy chciały wam pokazać, e, i jeśli wam się podobały e, odcinki, które do tej pory nagrałyśmy, to zachęcamy do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i no co, widzimy się w następnym odcinku.
Zostańcie z nami. No. Do zobaczenia, pa!
<laughs> Cześć!
Jeśli słodkie dajcie osiem, trochę mniej sześć.
Osiem, trochę mniej, sześć.
No.
Do miski.
Do garnka.
Do garnka.